Cześć, jak zwykle z tej strony gada do Was Nitek. Pewnie jesteście zdziwieni, że już jest kolejny filmik z Don't Starve, natomiast no, jak widzicie, dzieje się tutaj rzecz niestworzona, mianowicie jest jakaś zima. Zima, którą tutaj nie dotrwałem, nie przeżyłem tylu dni, natomiast doszedłem do niej, otwierając jakieś drzwi Maxwella, które to przeniosły mnie do trybu Adventure. Tryb Adventure, jak się okazuje, jest to tryb, który jest w środku trybu, taka incepcja tego sandboxa podstawowego, no i w nim mamy za zadanie zdobyć cztery części drewnianej rzeczy, tak to się mniej więcej nazywa. Te części drewnianej rzeczy musimy połączyć i wtedy przenosimy się do kolejnego chapteru. Chapteru jest 5, każdy dzieje się na losowo generowanych mapach. Jak widzicie, trafiła mi się zima. Nie grałem nigdy w zimie, więc nie wiem, jak sobie poradzę. Mam nadzieję, że wytrzymam długo. To generalnie nie wiem tutaj, jak ta rozgrywka będzie się toczyła. No, tak jak mówiłem wcześniej, gra jest nieprzewidywalna. Natomiast mam tutaj garść ciekawostek, którymi podzieliliście się ze mną na gikzie w komentarzach pod poprzednim filmikiem. Myślę, że warte są one odnotowania dla każdych nowicjuszy w świecie Don't Starve. To bardzo przydatne info, ja też się tutaj wiele dowiedziałem z tego. Zaraz tutaj zacznę snuć te domysły, tylko narąbię sobie drewna. Jak widzicie, tutaj chyba jest skąpany mrozem <laughs> jestem, więc mogę zamarznąć. Nie wiem, jak tutaj mam się bronić przeciw temu. Zbieram na razie te rzeczy, ponieważ przenosząc się do tego świata, do tego trybu Adventure, tracimy cały dobrobytek, wszystkie przepisy, których się nauczyliśmy na nowe przedmioty, czy te receptury, nie wiem, jak to nazwać, też tracimy. I zaczynamy właściwie goli i weseli. Natomiast kiedy zginiemy, ten wyrzuca nas z tego trybu Adventure do tego trybu podstawowego w miejscu, w którym skończyliśmy. No widzę, że tutaj trochę mi się przymiera. Wiecie co, ja może... I to po wszystkim już? Dobrze, był to fail z mojej strony, ale widzę, że drzwi są tutaj jeszcze otwarte, zatem jak widzicie, tak się przenosi do trybu Adventure. Zaczniemy w takim razie jeszcze raz. No jak widzicie, tutaj nie gram Wilsonem, to jest moja druga postać, którą się bawię. No Wilsona zostawiłem na nagrywanie dalszych części tych filmików, on pewnie też gdzieś dorwie te drzwi, natomiast nigdy ich nie spotkałem wcześniej, więc dlatego nagrywam to tak, jak jest. No tak jak mówiłem, te światy są znowu generowane na nowo. Zobaczmy, widzicie, zmienił się w ogóle chapter, natomiast dalej jest zima, więc tak zaczyna się właśnie tryb Adventure.
No tutaj sobie gadają. Trochę jak w Simsach. Dobrze, jesteśmy. Nie wiem, czy to jest część tej maszyny. Jakiś tutaj sygnał namierza. Dobra, no ja wtedy nie zauważyłem tego, że biegając tutaj biega, o patrzcie, jest ognisko. No jasne, że bierzemy te wszystkie rzeczy. Czapka. <laughs> Zimowa, bardzo proszę. No, ogrzałem się trochę, widzę, że zeszedł mi z ekranu ten mróz. No dobrze, no jakiegoś tutaj sygnału szukamy. Widzę, pajączki są, tutaj są jaki, to są ci, którzy robią kupy, a widzicie, kupy też są. Widzę, że towarzystwa jest dość sporo. A ptaki też się zmieniły. A widzę, że jest tak mi trochę cieplej w tej czapce. Widzę, że tutaj jakiś inny delikwent nie podołał zadaniu, może to ja z poprzedniej partii. Dobra, jestem ubrany we wdzianko z trawy. Dobra, generalnie ja tutaj sobie będę grał, mniej więcej zasady znacie, wiecie, o co chodzi. Zatem tutaj podzielę się tymi ciekawostkami, o których wcześniej mówiłem. Mr. Geo chyba rozpisał się tam najwięcej. Zacznijmy od tego, że wspominał też o tym bagażu, o którym ja mówiłem, czyli znajdując oko w kości, czy też kość na oku, chodzi za nami bagaż, który wygląda trochę jak dynia. Bagaż, mówię o nim, to jest chyba Chester, ze względu na to, że przypomina bardzo bagaż z Discworlda. Jest on naszym towarzyszem, drepta sobie za nami dzielnie i pozwala chować więcej przedmiotów do niego, czyli jest takim podręcznym plecakiem, no jest bagażem. Dobra, poczekajcie chwilę. Tutaj widzę, że pająki spięły się ze mną ostro. Ale generalnie tu widzę walka dość nierówna. Nie wiem, po co podniosłem to mięcho. Weźmy tą marchewkę i zniszczmy od razu gniazdo. Gniazdo puste, wszystkie pająki wytukłem. Widzę, że zrobiło mi się trochę zimniej. Okej. Dobrze. No generalnie ten bagaż sobie z nami biega, tam nawet daje radę komuś naklepać po mordzie. Przydatna rzecz, nie zawsze się zdarza, raz mi się udało go znaleźć. Natomiast no to był jedyny raz, kiedy go znalazłem. Generalnie Mr. Geo natknął się też na dziwną budowlę w trakcie swoich podróży. Znalazł coś, jakąś palisadę, która witała go kupką kości w środku, natomiast na samym początku tej palisady znajdowała się skrzynia. Mr. Geo ją otworzył, zrobił niesamowity rozpiździel, coś wybuchło, coś pierdyknęło i wypaliło całe środowisko to leśne, także spowodował drugą kuźnię raciborską. O Jezus Maria. Okej, tutaj widzę, że jest ostro. Mogłem to rozpoznać po tych krzaczkach, że to jest ten teren nieprzystępny.
Mam nadzieję, że stąd właśnie nie wyjdę. No jak widzicie, macki też są niepożądane. W związku z tym, jakby znajdziecie palisadę, gdzie jest tajemnicza skrzynka, nie bądźcie łasi na nią, spowodujecie wtedy mały pożar. Wracamy oczywiście jeszcze raz do drzwi Maxwella. Spowodujecie mały pożar, który spali wasze otoczenie. Generalnie potwierdziły się też plotki o drzewcach, drzewa ożywają. Dowiedziałem się też tego, że do trzeciego dnia możecie ciachać drewno spokojnie. Dopiero po trzeciej nocy te drzewa mogą tutaj wstać i wam nachlupać do ryja. No, generalnie zabić was. A także pilnujcie się, te drzewa losowo się budzą, losowo sprawiają manto. Zobaczcie, nie ma zimy już teraz. Jesteśmy znowu w tym trybie adventure. Myślę, że ta różdżka służy do tego, żebyśmy odnaleźli te brakujące części tej drewnianej rzeczy. Zaraz się tym zajmiemy. Tak jest. Generalnie na te drzewce sposób jest taki, że można go podprowadzić pod świnie, podłożyć mu świnie dosłownie. Jeżeli są jakieś świnie gdzieś w pobliżu, warto tego drzewca tam zaprowadzić, on się wtedy zajmie tymi świniami, a nam da spokój, więc będziemy mogli mu obić gałęzie, jak tylko przyśnie. On wtedy zamienia się w drzewo. Pamiętajcie wtedy, że bardziej opłaca się podpalić jego tutaj towarzyszy, nie drzewców, ponieważ kiedy drzewiec złapie ten ogień, o, właśnie tu chyba jest. Nie widziałem tego drzewa, zaryzykujmy. A to nie jest drzewiec. Ale nie widziałem takiego drzewa wcześniej. Tak, on złapie ogień, będzie się palił i wtedy się nie obudzi, będzie w formie drzewa, więc wy będziecie bezpieczni. Natomiast gdybyście go traktowali włócznią, tudzież siekierą, jest duże ryzyko, że on wstanie i odda wam pięknym za nadobne. No nie o to chodzi, chodzi o to, żeby go poskładać do pierwotnego stanu, w popiół go obrócić. Więc warto pamiętać o tym, że ten sposób jest efektowny. Efektownym jest też usypianie go strzałkami usypiającymi. No jak już zdążyliście się być może dowiedzieć z moich opowieści, ciężko jest tutaj dostać te strzałki usypiające, trzeba się natrudzić, więc nie zawsze są pod ręką, no ale możecie znaleźć się przy leżących szkieletach. Ja raz znalazłem, oczywiście zginąłem, zanim zdążyłem je użyć. Natomiast no, jest to drugi sposób na to, jak pokonać drzewca. Coś tutaj zapisałem sobie na kartce, w ogóle robiłem notatki na kartce z waszych komentarzy, <laughs> już dawno nie pisałem, więc stwierdziłem, a będzie ładnie. No jest tak ładnie, że nie umiem tego odczytać. Aha, już wiem. Kiedy spadnie wam mentalność, tutaj widzicie, spada mi cały czas, teraz nie mam wianuszka, pojawiają się halucynacje. No haluny, tak jak mówiłem wcześniej, no, są dość groźne, tutaj gdzieś się teleportują, tutaj nam strzelą w plecy mackami jakimiś, Natomiast w nocy pojawia się także ogień, przy ognisku pojawiają się łapy takie na ziemi, które ten ogień kradną. No, zapada wtedy ciemność, więc jesteśmy w ciemnej dupie i zaczynają nas coś w tych ciemnościach okładać, więc jest to dość niebezpieczna sprawa. Uważajcie na ten współczynnik poczytalności. No tak jak mówiłem, jest tych halucynacji, o Jezus Maria, okej. Jest tych halucynacji dość kilka rodzajów, no niestety pewnie trzeba z nimi się okładać, one mają też jakiś tam surowiec, który jest dość potrzebny do wytwarzania jakichś rzeczy, więc generalnie tak jak z trawą doszliśmy do wniosku, tutaj właściwie z wszystkimi trzeba się okładać. Sprawdzamy tutaj, czy jest jakiś sygnał mocniejszy, zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć. Jakoś tak bezpiecznie, no, tej zimy jakoś chyba nie będę fanem. Dobrze. Podczas waszych podróży, co ustaliliśmy z mokrą trawą, która właśnie tutaj widzicie, jest mokra trawa, natkniecie się także na króla świń. Z królem świń możecie prowadzić handel, możecie mu sprzedawać mięcho i dostajecie za nie złoto. Nie wiem tylko, które mięcho, to o tym zapomniałem zapytać. Natomiast no, myślę, że deal dobry, może to Monster Meat, które i tak jest trujące, więc można mu to sprzedawać, będziecie dostawali pieniąchy. Pieniąchy możecie wydać na ubranie, nie, na jakieś, no te maszyny. Czekajcie. Jakoś nie umiem tego obsługiwać. Niska siła sygnału, dobrze, chodzimy dalej. Burza przeszła. Ta cisza jest taka niepokojąca w tej grze. Klimat robi się gęsty w ogóle tutaj. Dobrze. Kolejną rzecz, jaką żeśmy wspomnieli w komentarzach, jest to, że Wilson zapuszcza brodę, która, jak się okazało, ma zastosowanie nie tylko w kwestii wyglądu Wilsona, ma zastosowanie praktyczne, mianowicie ogrzewa go zimą. Nie spodziewałem się, że będzie to wzięte pod uwagę, natomiast jeżeli zapuścicie mu długą brodę, będzie mu trochę cieplej zimą. No, tylko Wilson właściwie jest jedną postacią, która zapuszcza tą brodę, więc no tutaj ten robot na przykład, którym ja gram, miałby problem z tą brodą, no ale generalnie przydatność brody jest zauważalna. No, oprócz tego możecie ją obciąć brzytwą, którą możecie sobie zrobić w toolsach, tutaj w narzędziach, co da wam włosie? Włosie, za pomocą którego będziecie mogli stworzyć totem, którym będziecie się odradzać. Nie wiem tylko, czy ten totem jest wielorazowego użytku, czy jak ten ołtarz, który widzieliście wcześniej, jest jednorazowy. No, o tym też zapomniałem zapytać, może chłopaki coś więcej powiedzą, a będziemy mieli komplet informacji. Co zrobić natomiast, kiedy gramy na przykład babeczką albo postacią, tak jak robot, która tej brody nie posiada? No, sposób jest dość karkołomny, natomiast no, da się mieć tutaj O Jezus Maria, zebrałem jakieś, nie wiedziałem, że to tak działa. Jak widzicie, krzew cierni nie zbierajcie, oddadzą wam ze zdwojoną siłą, więc bez sensu. Dobrze, wróćmy do tego, jak znaleźć potrzebne nam włosie. Natomiast no, włosie możecie <clears throat> w dość hardkorowy sposób pozyskać z królików. Pewnie pytacie się jak, no bo przecież jak na razie to można było je złapać żywcem, potem połączyć dwa króliki patykiem, co daje nauszniki zimowe, albo czapkę zimową, nie wiem, nauszniki zimowe daje to. No, generalnie trzeba zrobić tak, by stracić jak najwięcej poczytalności, ponieważ wtedy oprócz halucynacji króliki zamieniają się w królikołaki, takie włochate stwory, takie są czarne wtedy. Ja zastanawiałem się, co im się tam dzieje, a okazuje się, że no one się zamieniają w te królikołaki i po ich złapaniu, nie wiem jeszcze jak tego dokonać, bo zazwyczaj już wtedy byłem na wyczerpaniu nerwowym zarówno Willsona, jak i swoim. No, zdobywamy wtedy to włosie. Dobrze. Na chwilę obecną to tyle. No, jak się okazało, chłopaki dość zacięcie grają, podobnie jak ja. Natomiast no, ja gram jakoś tak nieudolnie, co chwilę gdzieś mi tutaj coś zjada, a zresztą wszystkich nas coś zjada. A trawa miał przy styczności z tymi drzewcami. A oprócz tego... O Jezus Maria, żaby spadają z deszczem, widzieliście to? O kurczaki. O Matko Boska. Wiecie co? Tego się nie spodziewałem. Myślę, że to zakończy nasz filmik. Ostatnim faktem, jaki dla was przygotowałem, jest jeszcze to, że Jenna Jameson wystąpiła w 143 produkcjach filmowych i to był właśnie fakt, który zmusił mnie do nagrania tego off-spinowego poza naszym cyklem filmiku. Mam nadzieję, że zrobicie użytek z pozyskanej wiedzy. Ja się tutaj przyniosę do tej Adventure, tam ginąć można dowolnie, nie tracąc progresu, tak jak mówiłem. W związku z tym warto po prostu wskakiwać do tego trybu Adventure, mimo tego, że zginęliśmy tam już 3 razy, czy tam 4 i zaczynamy od zera. A chapterów jest 5, więc myślę, że nie uda mi się tego ukończyć nigdy. Natomiast próbować zawsze można, co też właśnie czynię. Dzięki, że znowu wpadliście na kolejną porcję faktów i mitów z Don't Starve. Mam nadzieję, że wam pomogłem, trochę rozjaśniłem w głowach, trochę się pośmieliście z tego, że tak łatwo mnie posłać do piachu. Standardowo, jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Postaram się to ogarnąć. No jeszcze nie sprawdziłem tych zależności między różnymi gatunkami żyjątek w tej grze, tak żeby wam powiedzieć, co mniej więcej kto atakuje. Okazuje się, że świnie atakują chyba wszystko, to tak samo jak jedzą. Przydatne rzeczy. Okej, to byłoby na tyle.
Zaciąłem się, wybaczcie, dalej to nagrywam na żywo, jest wyzwanie, uhu. No, generalnie pożegnam się, bo żegnam się już chyba 2 minuty, bez sensu. Jak macie jakieś pytania, komentarze, obiekcje, standardowo zapraszam do komentarzy, a tymczasem ja znikam szukać tych rzeczy. Może uda mi się dotrwać do chapteru drugiego. No to cześć!